Dzień dobry, dwa jeden, ktoś pyta coś?
To co kolano weszło, tak?
Yy, weszło, tak. Yy, bardzo się cieszę, że w klubie mam takiego kolegę jak Marcin Prachnio, który prawdopodobnie niedługo będzie bił się w Federacji U F C. On ma najlepsze kolano u nas w klubie i nieraz te kolano dostałem, także obiecałem mu, że jeżeli zrobi mój przeciwnik trzy kroki w tył, będzie kolano i tak się stało.
No to jest chyba twoje jakieś, no powiedziałbym, no, pokazowe chyba uderzenie, bo no, pracowałeś nad tym trochę.
Yy, nie wiem, bardziej myślałem, że moimi pokazowymi technikami będą te zapasy i wysokie rzuty gdzieś tam w stójce, ale wyczułem mojego rywala, że on generalnie czeka na to, kiedy próbowałem wyklu-, wykluczać dwie ręce, ale nie spodziewał się, że będę bombardował go łokciami, a później dostanie kolano. Ale tak jak powiedziałem, jestem na tyle plastycznym, byłem zawodnikiem zapaśniczym, zapaśnikiem, że bardzo szybko się przekształcam, tak jak teraz przekształciłem się w zawodnika M M A i po prostu będę bił się bardzo przekrojowo.
A jak oceniasz całą walkę? W ogóle co byś powiedział o niej, jak ci się walczyło dzisiaj?
Bardzo ciężko było mi wyczuć na początku dystans. Yy, ogólnie cały czas słyszałem narożnik, wiadomo, już od kilku tygodni planowaliśmy na mojego przeciwnika yy, uderzenia yy, dwójki, trójki i wszystkie zakończone wysokim kopnięciem na głowę, ponieważ on, wiedzieliśmy, że, że tego nie broni. Aczkolwiek baliśmy się na jego sierpowe uderzenia, bo jak widzieliście w zapowiedzi, on ma osiem walk wygranych przed czasem i, i kilka walk po prostu wygrał właśnie takim szarżnowy, szarżownym rzucaniem się na przeciwnika, także no a ja wiadomo, jeszcze trenuję, doszkalam się, łapię tej techniki i niestety gdzieś tam się odkrywam przy, przy uderzeniach, ale mówię, wyczuwałem to, a jak tylko po prostu się do niego zbliżyłem, to wiedziałem, że po prostu to, to jest moje, muszę to wykorzystać i będę musiał tę walkę jak najszybciej, najszybciej zakończyć.
To można to sparafrazować: siemano, tu kolano, teraz witam was ja.
<laughs> Zamiast teraz siemano, Damiano, kolano, teraz witam was ja, no to tak go przywitałem właśnie w Polsce.
To zaskoczenie właśnie było elementem twojego planu, żeby właśnie zrobić to nie w swojej płaszczyźnie ulubionej.
On był w ogóle też przygotowany na to, że, że będę chciał się sprawdzić w stójce i, i ja mu chciałem też to pokazać, że, że jednak zapaśnik potrafi po prostu nauczyć się technik bokserskich, technik kopanych. Mówię, tu też muszę podziękować moim trenerom z Wrocławia wszystkim i tutaj z Warszawy, którzy wcześniej na początku i teraz przygotowywali mnie właśnie i uczyłem się tego boksu i uczyłem się kopnięć, także dziękuję bardzo, po prostu wykorzystałem dzisiaj to, co łapię, tak? Pochłonąłem tą wiedzę, ją złapałem i, i to właśnie zrobiłem.
Właśnie była taka jedna dziwna sytuacja, kiedy napisałem twój cytat dosłownie o powodach, dla których zmieniłeś środowisko, przeszedłeś z Wrocławia do Warszawy. Powody były jasne, po prostu potrzebowałeś wejść na wyższy poziom. Odezwał się do mnie ktoś z twojego klubu, nie pamiętam teraz nazwiska, zawodnik, i był taki zniesmaczony właśnie tym komentarzem, że, że rzekomo nie miałeś z kim trenować tam, a przecież włożono w ciebie mnóstwo czasu, mnóstwo energii i taki był widać żal o to. Jak możesz to skomentować?
Yy, To nie jest tak o tyle, że nie miałem z kim trenować, bo zawodników w Warsza- we Wrocławiu jest dużo. Bardziej tu chodziło o jeden klub, o stabilność i o prawdziwego trenera, których mam tutaj teraz w Warszawie. I tak w ogóle każdemu z osobna trenerowi we Wrocławiu, Rafałowi Kycowi, Rafałowi Peter Tilowi, Mariuszowi Koziejowi czy Tarielowi Zandukeli, którzy przygotowali mnie boksersko, kickboksersko, jakoś tam zapaśniczo czy w brazylijskim jiu-jitsu, ale niestety musiałem przemieszczać się z klubu do klubu. Ciężko było czasami trafić też właśnie z moimi partnerami do treningu. Także to było bardzo ciężkie. Do Warszawy, mówię, zdecydowałem się dlatego, że mam jeden klub, mam jednych trenerów, mam wszystko na miejscu. Sparring partnerzy też do nas przyjeżdżają, za to też im bardzo dziękuję, bo naprawdę super zawodnicy, mistrzowie innych federacji do nas przyjeżdżają z nami trenować, sparować. Także po prostu tutaj mam te takie zaplecze, a tam tego nie miałem, po prostu gdzieś się rozdrabniałem. Tu mam to na miejscu, ale teraz odpoczynek, wrócę do Wrocławia, także wszystkich odwiedzę i wszystkim trenerom podziękuję.
Nie wiem, czy padło to pytanie o te emocje, prawie sześćdziesiąt tysięcy ludzi, no debiut na, na tak dużej gali, to co czułeś wychodząc?
Powiedziałeś tutaj przed, przed chwileczką stając, że czujesz się jak mistrz olimpijski. To chyba takie w ogóle te emocje w ten sposób jakoś można opisać.
<laughs> No tak, wychodziłem już tak naprawdę, musiałem wyjść pewnie, tak? Wcześniej wychodząc na Mistrzostwach Świata czy Mistrzostwach Europy czy Igrzyskach Olimpijskich była ta presja, że gdzieś tam tłum ludzi przytłaczał czy coś. Tutaj wiedziałem, że to jest dla mnie, tak? To bardziej na nim chyba ta presja była taka, że on myślał, że on przyjedzie do Polski na jakąś małą galę, a się okazało, że jest największa na świecie, także, także no ale wiadomo, szacunek dla niego, bo on ma doświadczenie, jak piętnaście walk jednak stoczył i to nawet niektóre potrafił zrobić pięć rund po pięć minut, także ja w ogóle jestem zaskoczony, bo miał tak twardą głowę, że nigdy w życiu nikt go jeszcze nie podłączył na żadnej walce, a dostał kolano i po prostu nie wiedział, co się dzieje, także, także jestem mile ja zaskoczony i pokazałem po prostu, że potrafię zmienić dyscyplinę bardzo szybko i przekształcić się na dobrego zawodnika M M A.
A po osiemdziesięciu sześciu sekundach walki wyraźny niedosyt, bo jeszcze jeden człowiek poleciał. Ładny rzut.
A dziękuję bardzo. No i na Igrzyskach Olimpijskich też tak zrobiłem, że swoim trenerem rzuciłem. Tutaj akurat Kamil jest bardziej od zapasów właśnie i od brazylijskiego jiu-jitsu, także jemu mogłem pozwolić sobie na to, żeby go rzucić, bo innych trenerów mogłem po prostu uszkodzić. Ale to są emocje, tu trzeba robić show, tak? Na walce trzeba być skupionym, zrobić dobrą walkę, a, a po walce trzeba po prostu się dobrze sprzedać.
Salta będą za każdym razem?
No słuchajcie, no już zaprezentowałem chyba jako jedyny fajne salto z góry, z siatki. Nic mi się nie stało, jestem cały, nie wiem, będę uczył się może podwójnego i tak co walkę potrójnego, może później jakiś, jakąś skocznię wymyślimy, żeby ze cztery zrobić, no ale, ale cieszę się, że, że jestem tak sprawny, potrafię to robić i, i myślę, że kibice, którzy byli tutaj na stadionie, zobaczyli coś, coś, coś fajnego, że zapaśnik jest bardzo sprawną osobą.
Czy zapasy to już na pewno historia? Żaden K L Z nie wchodzi w grę?
Nie, nie wchodzi w grę. Ja wspomniałem dziś wcześniej, że dla siebie, dla fanu, może po to, żeby udowodnić jeszcze niektórym, że cały czas będę najlepszy w tych zapasach. Gdzieś sobie może gdzieś kiedyś wystartuję w zawodach, ale stuprocentowa decyzja jest taka, że jestem zawodnikiem teraz M M A, jestem byłym zapaśnikiem, dobrym zapaśnikiem, teraz wkraczam na nową drogę i, i powoli będę chciał być najlepszym zawodnikiem M M A.
Masz jakieś życzenie, jeśli chodzi o następną walkę i klasę zawodnika?
Nie, nie mam. Przyjdzie zawodnik, z kim trzeba będzie się zmierzyć, z tym się, z tym się zmierzę. Na pewno będę miał trochę czasu, żeby jeszcze lepiej się przygotować, żeby być jeszcze lepszym zawodnikiem. Także teraz to myślę, że po tej pierwszej mojej walce na tak dużym wydarzeniu na stadionie wszystko będzie szło już z górki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. A chodź jeszcze, ja pozdrowię, mogę pozdrowić sponsorów w ogóle?
Pewnie.
Daj, wyłącz jeszcze kamerę.
Pewnie.
<laughs> Na sam koniec naprawdę chciałbym podziękować wszystkim moim sponsorom, przepraszam, odsłonię mikrofony, którzy są ze mną, bo dzięki nim naprawdę mogę trenować, mogę żyć sam, utrzymywać całą rodzinę. Także bardzo dziękuję, dziękuję wszystkim moim kibicom, dziękuję mojej żonie, dziękuję mojej córeczce, całej mojej rodzinie dziękuję i wszystkim tym, co ludziom, co są ze mną. I pozdrawiam moich braci po drugiej stronie muru, którzy nie mogą być ze mną, nie mogli oglądać tej walki, ale zrobiłem to dla was wszystkich. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.